Witajcie, z tej strony Tomek Kierzkowski. W środę dziewiątego grudnia wieczorem zamieściłem w sieci materiał dotyczący najbliższych dni, dni około czternastego grudnia i niespotykanych dotąd w naszej historii wydarzeń z tym czasem związanych. W ciągu kilku godzin dosłownie film ten miał bardzo wiele odsłon, uzyskał też mnóstwo komentarzy, większość była bardzo pozytywna, ale spadły na mnie też gromy krytyki i to w związku z dwoma sprawami. Po pierwsze, zarzucano mi, że tak ważne dla wszystkich mieszkańców Ziemi informacje dotyczące przy tym najbliższych dni zagubiły się, zostały niejako rozparcelowane w przeciągu trwania całego skądinąd ciekawego wywiadu. Komentujący pisali też, że tytuł nie zdradzał niczym ważności i absolutnej aktualności materiału, co mogło spowodować, że wiele osób mogło dorzucić go do listy do obejrzenia na później, co by z niego uczyniło przysłowiową musztardę po obiedzie. Krytyka dotyczyła również zbyt naukowego miejscami języka przekazu, który był przez to przez wiele osób nie do końca zrozumiały. Pojawiły się prośby o podanie tych ważnych informacji wraz z instrukcjami zachowania się w oddzielnym materiale w formie skoncentrowanej pigułki, co niniejszym czynię. A więc informacje podaję w punktach w formie suchych faktów. Osoby zainteresowane poznaniem naukowej otoczki tych informacji odsyłam do środowego wspomnianego już materiału, link do którego załączam pod tym wideo. Poniższe punkty bazują na najnowszych i aktualnych badaniach oraz obliczeniach naukowych, a nie na przekazach i channelingach, chociaż z tymi ostatnimi mają pewne punkty wspólne. A więc zaczynamy. Znajdujemy się właśnie teraz w trakcie trwania procesu, który został zapoczątkowany w końcu sierpnia, kiedy na Ziemię spłynęła niespotykana w historii obserwacji fala promieniowania kosmicznego. Był to szczególny rodzaj promieniowania, tak zwany Meser Rays, źródłem którego była czarna dziura Sagittarius A w centrum naszej galaktyki. To promieniowanie miało największe nasilenie w dniach dwudziestym ósmym i dziewiątym sierpnia, ale jest nadal aktywne. Jednym z laureatów tegorocznej Nagrody Nobla był Roger Penrose, który otrzymał ją właśnie za badania czarnych dziur. Penrose twierdzi, że czarne dziury w centrum galaktyki są swoistymi bramami do innych wymiarów. Wygląda więc na to, że w przypadku promieniowania, o którym wspominałem, otrzymujemy promień niosący sygnał pochodzący z innego wymiaru. Promień wychodzący z centrum galaktyki zaobserwowano przed kilkoma miesiącami po raz pierwszy w historii badań.
Ciekawe, że promieniowanie to jest sfokusowane, a więc nie jest rozproszone i jest skierowane w kierunku Ziemi. Tak jakby ktoś świecił na nas latarką po nastawieniu światła na konkretny punkt. W tym kontekście przypomina się dla wielu już zapomniany przekaz pochodzący od Majów o synchronizującym promieniu wychodzącym z serca galaktyki. To zjawisko ma miejsce teraz, co potwierdzają badania astrofizyków. To wysokoenergetyczne promieniowanie wpływa bezpośrednio na ludzkie organizmy, a przede wszystkim na centra, o których się uważa, że mają związek z naszą świadomością. W moim ostatnim środowym materiale jest więcej na ten temat. Promieniowanie to miało i ma nadal wpływ na zachowanie płynnego jądra Ziemi, które swoim ruchem tworzy poprzez swoisty efekt dynama pole magnetyczne naszej planety. To pole słabnie już od dłuższego czasu, ale ten proces przybrał niesłychanie na sile w ostatnich miesiącach. Obliczenia wykazały, że wkrótce nastąpi zatrzymanie tego ruchu obrotowego jądra Ziemi, po czym obrót zacznie się na nowo w przeciwnym kierunku. W momencie tej zmiany, a może ona trwać od trzech do pięciu dni, pola magnetycznego na Ziemi nie będzie. Według obliczeń ma się to stać czternastego grudnia. Nie ma powodu do paniki, ale jest ważne, abyśmy byli o tym procesie poinformowani i podjęli kroki ku wzmocnieniu własnego pola magnetycznego wytwarzanego przez nasz, nasz organizm. Badania wykazały, że wyzerowanie pola wpływa bezpośrednio na naszą psychikę i zmysł orientacji. Może pojawić się niepokój, zawroty głowy i temu podobne. Ważne, abyśmy byli przygotowani na taki stan, nie panikowali i przede wszystkim wiedzieli, że objawy te wkrótce ustąpią. Mogą także w sposób wzmocniony wypływać na powierzchnię naszej świadomości wszystkie sprawy, które wcześniej, jak to się mówi, zamietliśmy pod dywan. Nie panikujmy. Co ciekawe, i to nie jest bajka, w większości przypadków uruchamia się zmysł telepatii. A więc to wszystko jest procesem nader, nader pozytywnym w procesie naszego rozwoju. Co nie zmienia faktu, że podczas wyzerowania pola magnetycznego, a więc w ciągu tych trzech dni, które wcale nie muszą być dniami ciemności, powinniśmy raczej zostawać w domach w związku z docierającym na Ziemię wyjątkowo silnym promieniowaniem kosmicznym. Zalecane jest również szczelne zasłonięcie, a może nawet zaklejenie okien. Jak poznamy, że ten czas nastąpił? Od początku grudnia wybuchają na całym świecie wulkany. Już po wysłaniu do sieci środowego materiału otrzymałem informację o silnej burzy magnetycznej w Polsce dziesiątego i jedenastego grudnia i o możliwości wystąpienia u nas zórz polarnych. A to są właśnie sygnały o tym, że wchodzimy w decydującą fazę.
Naukowcy twierdzą właśnie, że możemy obserwować zorze polarne w miejscach, w których nigdy ich nie było, i to nawet za dnia. Nie jest wykluczone, że gdy nastąpi wyzerowanie pola magnetycznego, na jakiś czas będziemy bez prądu. Możemy też zauważyć przejściowe zmiany w naszej percepcji światła dziennego. Co w tym czasie robić? Gdy zostaniemy odcięci od pola magnetycznego Ziemi, z którym nasze mózgi są skorelowane, warto popracować z sercem, najmocniejszym naszym generatorem pola magnetycznego. Kilka praktyk w tym kontekście znajdziecie w opisie pod środowym wideo. Potraktujmy tę chwilę jako moment odcięcia pępowiny od naszej Matki Ziemi. Pole magnetyczne jest właśnie tą pępowiną. Wstajemy w swojej mocy. Promieniowanie, o którym mowa, dotarło już na Ziemię i dociera nadal. Wiemy o tym, ponieważ zostały przeprowadzone odpowiednie naukowe pomiary. Ten fakt nie ulega żadnej wątpliwości. Nie ulega wątpliwości także fakt, że to promieniowanie wpływa na nas ludzi i naszą świadomość. Nawet gdybyśmy do końca grudnia niewiele poczuli albo nie poczuli nic, ten proces się dzieje i nic ani nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Budzimy się. Energetyczne spektrum Ziemi znajduje się na niespotykanym dotąd poziomie. Rozpowszechniajcie proszę tę informację, bo nasz pociąg już odjeżdża, a jeszcze tyle zagubionych ludzi zostało na peronie. Pozdrawiam ciepło, Tomek.